Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Polsko. No to już drugi filmik w dniu dzisiejszym. I nie ostatni. Będzie jeszcze wieczorny film z zaduszek morskich, na który serdecznie zapraszamy. Godzina 18, msza święta Gwiazdy Morza. Potem 19:20 spotkanie na promenadzie na wysokości budki ratowników. A potem o 19:30 cała uroczystość na plaży. Także zapraszamy. Kto może nad morze. A co się dzieje tutaj? No idziemy zobaczyć, co się dzieje na plaży. Jest godzina 12. Termometry wskazują 10 stopni. Słonecznie, ale chłodno. No to idziemy zobaczyć, jak to tu wygląda. A tak prezentuje się jedno z wejść na plażę. My już słyszymy morza szum. No zaraz zobaczycie, jak wygląda plaża. Dzisiaj według meteorologów do godziny 12 miał wiać wiatr i był mały sztorm. No to już jest po 12. Zobaczymy, jak to wygląda. No dwie po 12 to już po 12. I jak widzicie już? My już widzimy. A tam jak pięknie płynie prom. Proszę bardzo, może uda nam się to przybliżyć. Taki oto mamy klimat. Tak to tu wygląda. Pato, idziesz z nami na plażę? Co tam ciekawego słychać?
To prowadzi nas na plażę.
Tak, a to jest wejście, wyjście numer 2. Żaba. Królowa żaba. A w koronie ludź. To jest wielki świat. Ale troszkę wieje. Troszkę wieje. Troszkę są fale. Troszkę są fale. Także zobaczcie, jak to wygląda. Sporo ludzi. Po niemieckiej stronie wygląda to tak. A jak wygląda po stronie polskiej? A po stronie polskiej wygląda to tak. Zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze. Chłodno, ale bardzo, bardzo sympatycznie. Prawie jak lato. Gdyby tylko temperaturę podnieść o 15 stopni. Tak jak mówiliśmy, wejście, wyjście numer 2. Najpiękniejsza plaża w Polsce. Najszersza plaża w Polsce. Królowa wszystkich plaż.
I tak się prezentuje. Przejrzystość dzisiaj niesamowita. Widać tam do końca prawie wyspę Uznam. Zobaczcie, jaki widok. Po drugiej stronie daleko, daleko za Międzyzdrojami. Zaraz Wam to pokażę. Zobaczcie, jak pięknie widać Międzyzdroje. I jeszcze dalej, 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 dalej. Oho, ho, ho, ho. Powiem Wam, że widoczność dzisiaj naprawdę jest niesamowita. Kto może nad morze? Zapraszamy do Świnoujścia. A królowa plaż jest tylko jedna. Tak prezentuje się plaża w Świnoujściu. Godzina 12, 2 listopad. Zapraszamy. Jak widać, ludzie spacerują, fotografują. Naprawdę sporo turystów. Oho, takich rzeczy to proszę nie robić. Tu po lewej mijamy wejście, wyjście numer 1, Delfinek. I podążamy dalej do granicy z Niemcami. Jak widzicie, piękne morze, szum fal. Jeszcze raz to powtórzę. Kto może nad morze, zapraszamy do Świnoujścia.
Jak można nie kochać Świnoujścia? Jak można nie kochać plaży w Świnoujściu? Można zadać takie pytanie. Zobaczcie, 100 metrów szerokości plaży. Każdy znajdzie coś dla siebie. To nie jest Pobierowo, Dziwnówek czy Międzyzdroje, gdzie plaża wygląda jak jeden zagór z ziemniakami. Także zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze. Najpiękniejsza plaża jest w Świnoujściu, jak widać na załączonym obrazku. I praktycznie może być cała dla Ciebie. Mimo wrażenia wielu ludzi nie ma tłumów, że jeden człowiek nie wchodzi na drugiego. Dużo przestrzeni. Także zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze. Tutaj po plaży widać, dokąd sięgały fale dzisiaj w nocy, kiedy był sztorm. To do tej linii takiej mokrego piasku. Także jak widzicie, sporo plaży w nocy zabrało. Ale już wiatr ustaje. Coraz mniejsze fale i plaża wraca na swoje miejsce. Znaczy morze wraca na swoje miejsce i oddaje z powrotem plażę. Chyba tak by było prawidłowo. No dobra, idziemy dalej. Zbliżamy się do granicy. Nie będziemy przechodzić na stronę niemiecką. Pamiętajcie o tym, że idąc do Niemiec musicie wykupić. No właśnie, co musicie wykupić? Zapłacić opłatę uzdrowiskową. Niemcy żądają od turystów opłaty takiej przy przekroczeniu granicy. Mówiłem o tym już wiele razy. Można o tych informacjach przeczytać na naszym portalu Świnoujście w sieci, eswinoujscie.pl. Pamiętajcie, że przekraczając granicę Polski z Niemcami w Świnoujściu musicie zapłacić opłatę uzdrowiskową. Albo u kontrolera, albo w automacie. Na innych filmach na naszym portalu są dokładne instrukcje, jak to zrobić. Podpowiem tylko tyle. Niemieccy kontrolerzy czekają na turystów i jak nie masz aryjskich rysów twarzy, no to cię po prostu skontrolują.
Tutaj zaczyna się już niemiecka granica. Tutaj płot, w sumie pozostałość po nim. Tak się chcieli chronić przeciwko dzikom. Zapomnieli, że dziki pływają. My już powoli opuszczamy plażę. Idziemy na kładkę, na promenadę transgraniczną. Słuchajcie, no ile mamy promenad, niektórzy pytają. No to już mówię. Mamy promenadę historyczną, promenadę sportu lub zdrowia, zwał jak zwał, promenadę transgraniczną. Teraz mamy do tego jeszcze promenadę leśną, która powinna być już uruchomiona. Tak się prezentuje kładka na samej granicy, jak widzicie, dwa słupki, polski, niemiecki. Plażę już żeśmy opuścili. Tak jak mówiłem, zapraszamy dzisiaj wieczorem na Świnoujskie Zaduszki Morskie. Godzina 18, msza święta Gwiazdy Morza. Kościół na ulicy Piastowskiej. A 19:20 zaczynamy na promenadzie koło budki ratowników. Także kto może nad morze, nawet w ten dzień zaduszny. No właśnie, Martynka tu podpowiada, jak ktoś ma ochotę, to na kawę na granicę można sobie przyjść. Nie ma najmniejszego problemu. Widzicie? Świnoujście jest pełno możliwości. Kawka na promenadzie, kawka na granicy, kawka w centrum miasta. 10 kawek i zawał serca gotowy. <laughs> Także z tym też trzeba uważać, jak z wszystkim. Jak widzicie, ścieżki rowerowe, chciałem powiedzieć pełne turystów, to może przesada, ale jeszcze użytkowane, mimo że mamy listopad, przypominam. Tak, no właśnie, nie wiem, czy słuchać, co Martynka mówi, że turystów jest naprawdę sporo. Nie wiem, jak tam Niemcy obchodzą 1-2 listopada, ale turystów jest sporo. Kończymy nasz krótki spacerek. Życzymy wszystkim miłego dnia, owocnego dnia, miłego wypoczynku. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.